An elegant weapon for a more civilized age.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w nowym filmiku z gry FlatOut 2. Gra wyścigowa, brutalna, szalona, nie do opisania. Gra nawiązująca do gier z dzieciństwa, które właśnie kiedyś grałem. Czyli takie jakby przypomnienie. No i chcę właśnie także wam, widzom, ukazać, cóż to jest za gra. Ona jest naprawdę dość brutalna i bardzo piękna zarazem. Cudowna. No i właśnie, stworzymy sobie profil. Chyba wezmę, dobra, Limak. L, I, M, A i jeszcze K gdzieś jest. O, jest, dobra. Done, akceptujemy. Zaraz przekonacie się, o co chodzi w tej grze. Wszystko będzie bardzo ładnie ukazane. Wyścigi będą skrócone, żeby nie było, że was oszukuję. Od razu mówię, skrócone są. Wyścig trwa 3 okrążenia. Dane są 3 okrążenia. O jedno okrążenie skracam. Na pewno będzie widoczne to. No dobra, wybieramy mężczyznę i single racer, kariera. Kupujemy sobie samochód. Bierzemy tego. Pamiętam, że ten był lepszy. Malis. No i 4 koła kosztuje. Dobra. Tak, jakaś informacja. No i go race. Derby. No i pierwsze zawody, w których są. Zawiera 2 wyścigi. No i zaczynamy. Start race. Gra bardzo mi się podoba. Może naprawdę, jak to w pewnym odcinku mówiłem, dupy nie urywa, no ale naprawdę dla mnie to bardzo mi się to podoba. Nie wiem, może ja gustuję naprawdę tylko w starych grach czy co, ale to jest dla mnie masakra. Tak, tutaj mamy licznik, tam niby nam wskazuje, ile jedziemy. Jason Walker. Coś mi ta osoba się przypomina, nie wiem z kim. Nie wiem, czy te moje przypuszczenia są zgodne, ale coś mi się tak jakby przypomina. No i co? No gra bardzo fajna, nawet dla mnie ładnie to wygląda. Nie jest tak źle. <clears throat> Dobra, nie będę tak dużo nawijał.
Tak, a więc na pewno właśnie ja będę przewijał moment z pierwszego na trzecie okrążenie. Zdaje się tak, że tak zrobię. Dobra. Dobrze nam idzie. No i tak, witam już w trzecim okrążeniu. Nic się nie zmieniło, pozycja pierwsza. O właśnie, mamy z lewej strony taką minimapkę. No i co, nie widać nikogo, żeby za nami jechał. Dość daleko pewnie są. O, 171 max. Z tego co widzę. No fajna brumbrumka, fajnie, fajnie w to się gra, naprawdę. W międzyczasie oczywiście wszystko wytłumaczę. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tejże właśnie gry, bo będą różne też, właśnie do serii gier z dzieciństwa. Ale jeżeli ktoś chce... O ty kurde, ale go dogonię zaraz. Aha, tak. Już go dogoniłem. Myślałem, że zdubluję. Nie. Dobra. Wracając do informacji. Jeżeli chcecie, żeby się pojawiały właśnie odcinki z tejże właśnie gry, zostawcie łapki w górę. Jeżeli zobaczy 10 łapek w górę, będzie następny odcinek właśnie z tej gry. No, będziemy kontynuowali karierę. No i cóż, dobra. Zaczynamy drugi wyścig. Pierwszy okazał się oczywiście zwycięstwem. No, gra nie jest też tak trudna. Da się przejść za każdym razem prawie na pierwszym miejscu. Jest luzik. Dobra, ależ oni szarżują. O, tak samo jak ja. No i oczywiście też, no właśnie, można bawić się w kraksy. Podczas wyścigów można zdemolować całkowicie i usunąć z wyścigu pewnego zawodnika. No dużo się dzieje, dużo. Czasami są momenty, że naprawdę adrenalina tak podskakuje, że ta gra jest dla mnie świetna. No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ależ mnie rzuca. Miotam mną jak szatan po prostu. Uuu. No to ładnie. Czwarte miejsce. Trochę mnie wykiwał ten mały. Czy to mała? Nie wiem, kto to prowadzi.
O tak, i zaczynamy trzecie okrążenie. Czwartego na pierwsze skoczyłem, jest, jupi. Pierwsze miejsce, brniemy jak szaleni. Idzie nam bardzo dobrze. O, kto będzie grał, to niech zjeżdża na lewą stronę. Lewą stroną dużo lepiej. Jak przez stajnię, czy jak to tam, nie wiem jak to można nazwać, to od razu traci się przyczepność i wywrotka gotowa. Więc lewą stroną lepiej. I zaraz dojeżdżamy, to już bardzo blisko mety. No i właśnie od razu przypominam, kto chce, niech zostawia łapkę w górę, komentuje, udostępnia. No im więcej was na kanale, im więcej subskrybentów, no to dla mnie tym lepiej, no. Nie jest dla mnie to najważniejsze jako YouTube, no ale po prostu mnie to bardzo cieszy, jeżeli widzę taką ilość osób. No i tak, o. I zarobiliśmy. A jeszcze za kategoria buldożer i tak dalej, kto najwięcej rozbije i tak dalej, to dostajemy kasę. Odblokowaliśmy nowe zawody. <clears throat> A, no właśnie, jutro pojawi się także odcinek, albo pojutrze, właśnie z tejże gry, która zaprezentuje wam szaleństwo. Po prostu, dobra, to będzie niespodzianka. Zajrzyj za dwa, jutro za, albo lub za 2 dni na mój kanał, czy coś pojawiło się nowego. Jeśli ci się spodobało, zostaw łapkę w górę. Ja na pewno się nie pogniewam, bardzo mi się to spodoba. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.